Round one. Ready, go! Round two. Ready, go! Round three. Ready, go!
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Need for Speed No Limits. Ja was zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania, udostępniania. A teraz będziemy sobie zaczynać. Kontynuujemy sobie kampanię z Robin. Dobrze to mówię? Robin, tak. Jak jest napisane, tak mówię. No to co? Bez gadania, jedziemy. Nissankiem. Poziom trudności medium, także no zobaczymy. A mam słabsze auto. Odwieź wagena. O kurczę, no. No nic. Spróbujemy. Policja wszędzie. Aj, trafili mnie. Ale poszłem. O, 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 nie, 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 nie. Aj, udało się uniknąć. Nie macie, dziadzie. Pojedziemy. Meta już przed nami. Hop, siup. I wygrana. No powiem wam, teraz widzieliśmy sami, jak działa właśnie te trafienie przez ten paralizator, że tak powiem. No po prostu nas schamuje, nie? Ale porysowany bok, aj. Nieładnie wyglądało. Co? Jedziemy dalej. Car Select, oczywiście sobie weźmiemy Nissanka. Pojedziemy się nim. Nie jest zły. Ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, do B M ki sobie wrócimy, bo chciałbym sobie ją tak porobić. Te różne dodatki. Może one się same odblokują. Właśnie nie wiem, czy nie muszę nią jeździć, żeby one się odblokowały, te dodatki do, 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 do tego samochodu, no ale zobaczymy, jak to będzie. Jedź szybciej. Słabo się zbiera, ale jak się już tak rozkula, to się fajnie jedzie. Drift. Drive cross. Dobra.
Aj. Gdzie się ciśniesz, jak ja drift robię? Jedziemy, jedziemy. Aj, aj, aj. Jedziesz, jedziesz, bo nam czasu braknie, bo dłuższa trasa jest, widzę. Aj, za wcześnie, za wcześnie. Ale zlamiłem, no. osiemdziesiąt dziewięć procent sześć sekund. No, ludzie, przegramy. Albo uda się, uda się. Jest! Już myślałem. Jakieś misje? Co to? O co chodzi? A nie wiem. Fire. Cośmy mieli zrobić? Powtórzmy to. A my tanku nie mamy. To trzeba zatankować, ludzie, no. Kontynuujmy. Nie wiem, coś mieliśmy zrobić, ale tego też nie doczytałem, bo wiecie, ja nie lubię czytać. I nie przeszliśmy tego, no. Aha, trzy auta może skasować mamy. Chyba tak, no, no, o to chodzi. No dobra, no jak tak co? Masz jedne, drugie, trzecie. Damy jeszcze czwarte. Szkoda auta. Jedziemy. Drift, drift. Chyba najdłuższy drift był w tej grze. siedemset trzydzieści dziewięć metrów jak na razie. Także ładnie poszło. I teraz też zajebiście. Gdzie? No i wygramy. Chyba. Zobaczymy, czy o to chodziło. No co tu kurde chodzi? Dobra, jedziemy jeszcze raz. Aha, że blisko kolizji. Kurde, jaki ty Dawid jesteś głupi.
Dobra. Blisko samochodu trzeba być. Przejechać po prostu. Tego zahaczyłem. No i dobrze, jeszcze jednego musimy tak blisko minąć. No o to chodziło, dobra, Dawid, ty jesteś głupi, naprawdę. Aj. Teraz o to mi nie chodziło. Dobra, nitro, bo znowu będziemy się gonić przed metą. Dobra, ludzie, zaliczyliśmy, że to moje pomyłki to jest to właśnie człowiek niewykształcony, niedouczony i nie umie angielskiego niestety, no. Ale daliśmy radę. Dobra. Prawie level piętnasty mamy. Co dostaliśmy ciekawego? Sprężynka. Kontynuujmy. Jedziemy dalej. Powiem wam, że dzisiaj skończymy sobie ten wątek z tym, z tą Robin. Więc fabuła, gra, postępy idzie bardzo do przodu. To jedziemy. To jedziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Drift. No meta, łatwo poszło. Za łatwo. No ale nic nie zrobimy. Nic nie zrobimy. Szykuj się, Robin. Bo jadę cię dojechać. piętnaście złota. Tankowanko. Coś tu możemy fajnie wygrać. N C B N C, w której ręce, a w tej ręce. Taki zaworek do nitra. Complete. Dobra, jedziemy. Time trial. O, race hard. O, gdzie? Coś ciekawego się będzie szykowało tutaj, no.
Coraz lepiej w tej grze się dzieje, no. Tak, na początku narzekałem, teraz nie mam na co narzekać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ajajaj. Oj, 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 co to było, Dawid? Jedziesz, malina. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent trasy, dziewięć sekund. No, będzie parno, będzie parno. cztery, trzy, dwa. Ludzie, widzieliście to? Masakra, no. Nie było łatwo. Trochę zlamiłem, no ale tak to bywa. Level piętnasty. Coś fajnego dostaliśmy. Znowu zaworek. Dobra. Dobra, Robin, jedziemy ci skopać dupę. Race medium, spoko. A ja właśnie zapomniałem o tuningu tego Nissana, bo tam miałem coś do wykorzystania. W poprzednim odcinku widziałem. Tego nie zrobię. No cóż, to nadrobimy to teraz. Jedziemy. Co oni mają z tymi golfami? Nie stać ich na inne, lepsze auta. Aj, nie wyszło. Jedziemy, jedziemy. I na metę bokiem. No to kolejna część, że tak powiem, fabuły za nami, no. Nie najgorzej, ludzie, nie najgorzej. Kontynuujmy. Co dostaliśmy znowu? Znowu Volkswagen. Ja cię pierdzielę.
Super. Kogo nam się to odblokowało? Dwayne. Spoko. Dobra, wpadamy do garażu. Coś powkładać do naszego Nissanka. Jak na razie zostanę przy tym Nissanie, bo jesteśmy już na takim etapie rozgrywki, że B M K jest po prostu za słaba, a szkoda. No ale widziałem, tam są też inne B M ki. Także na pewno z B M kami się nie rozstajemy w tej grze. I to mnie cieszy. Nitro. Montujemy. Coś jeszcze możemy. Te zaworki instalujemy. trzysta czterdzieści punktów P R. Coś jeszcze, coś do czegoś możemy. A dobra, tego, tej fiesty damy ten zaworek, niech ma. Się obrazi, że nic z nią nie robimy. W sumie ją pomalowałem, to niech się cieszy. Wychodzimy, właśnie, zobaczmy sobie. Jest jedna B M K, ta nasza E trzydzieści sześć oczywiście. Tak ją ostatnio zrobiliśmy, tak pozostawiliśmy. Moim zdaniem wy-, wygląda bardzo ładnie. Ale dobra, mniejsza o to. Żeby za dużo nie mówić. M dwa Coupe. Pulić oczywiście nie możemy, a szkoda, bo my sobie już kupił. B M K jest jedna. M trzy G T R to jest taka chyba jak w Most, Most Wanted w Need for Speedzie była. Tak wygląda mi tak. Dokładnie nie widać, ale no coś w tym stylu. Czy mamy jeszcze jakieś B M-ki? M cztery. Tutaj jeszcze jakaś B M K. M cztery też Razor. Mercedes A M G. O, tutaj się już Mercedesy zaczynają bardzo ładnie. Nie możemy kupić ani nic. Ford G T, B M W. O, o, cudeńko. Ferrari, M pięć, B M K, Ferrari, Hondy, Honda N S X, no też ładne autko. Lamborghini, to mnie tam nie interesuje. McLareny, Astony Martiny, Pagani. Ja nie znam tej marki, tak szczerze. Doczytam sobie, no bo zawsze warto wiedzieć. Pagani, znowu. McLareny, Ferrari, no tu już to takie konkretne autka, nie? Bugatti, Venom G T, no to już takie konkretne autka. Tutaj też coś mamy do zebrania, a nie zrobiliśmy tego. Trochę złota zdobyliśmy. Missions. Dobra, nic nie mam już ciekawego. No to wracamy. No nic, ludzie. O, odblokowało się nam coś tutaj. Cześć, Tyler. Co masz ciekawego? A, za dużo mówicie, ja nie lubię takie. Co to mamy? Aha, tu mamy jakieś wyścigi też. Aha, to chyba za każdy dzień logowania, czy jak? A nie wiem. Tutaj też coś mamy. Dobra, to pozajmujemy się tym w następnych odcinkach. Także widzicie, ludzie, coś będzie się działo. Tutaj coś, coś odblokowane, tu coś. Aha, tu skrzyneczka do zebrania znowu, tu coś znowu do malowania. Także czekajcie na nowe odcinki. Zachęcam was też do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania, udostępniania. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, hej.